Dzień dobry, serdecznie Państwa witam. Dzisiaj nadeszła taka wielka chwila. Musimy pożegnać się, ponieważ dzieci już osiągnęły dojrzałość szkolną i pójdą do szkoły. W przedszkolu nabyły wiele umiejętności, wiedzy. Mam nadzieję, że będzie to dalej kontynuowane i rozwijane. I myślę, że swoimi pierwszymi stopniami pochwalą się i przyjdą do nas do przedszkola odwiedzić nas.
Teraz dzieci przedstawią króciutki program na zakończenie przedszkola. Wiązankę wierszyków, piosenek i tańców.
Ukłonimy się ładnie. Proszę.
Słonko dużo ma roboty, kiedy rano schodzi.
Roku szkolny złote skrzydła miał, trzy siedmiomilowe buty sobie wdział. Tak niedawnoś przyszedł i odchodzisz już. I mówi: żegnajcie, bo wakacje tuż.
Słonko do przedszkola wciąż budziło nas, teraz się uśmiecha czas odpocząć czas.
Już mam 7 lat, dalej że świat. Iść do miłej szkoły czas. Książki już mam, strzegę je od plam, a mamusia ma za zeszyty dwa. Nauczę się wnet pisać aż do Z, a za rok, oho, napiszę do 100.
Koniec roku, a z nim wakacji czas. Koledzy, koleżanki, panie, dzisiaj żegnamy was.
Było.
Było nam tak jak w bajce, wszyscy kochali nas. Wśród zabaw, tańcu, śpiewu wesoło mijał czas.
I kiedy je poproszę, namalują wszystko to, co chcę. Namalują domek i na płocie kota i wesołe słonko na pochmurne dni. A gdy w kosmos lecie, przyjdzie mi ochota, prawdziwą rakietę namalują mi. Kolorowe kredki w pudełeczku noszę, kolorowe kredki bardzo lubią mnie. Kolorowe kredki, kiedy je poproszę, namalują wszystko to, co chcę.
Dziś opuszczamy nasze przedszkole, serduszko ściska dzielne. Zostaną blotki, kredki, farby, a my pójdziemy do szkolnych sal.
Nie zabawimy się już w kółeczko i nasz dziecięcy nie zabrzmi głos. Więc żegnaj, żegnaj przedszkolna salo i miłe panie, żegnamy was.
Żegnamy się dziś z wami, żyjemy wakacjami i chcemy, żeby słońce świeciło nam gorąco.
Żegnajcie.
Żegnajcie przyjaciele i myślcie o nas wiele, by znów
W letnim czasie
czasie spotkać się w pierwszej klasie.
Nie chcę słyszeć, nawet do ufolistych pisze, wreszcie zasłużył na nagrodę i latający ujrzał spodek, bo wylądował dziś w ogródku, w polach zielonych ufolutków. Zielone włosy, zielone budki, całe zielone są ufolutki. Zielone włosy, zielone budki, całe zielone są ufolutki. Kot na ich widok zaraz myka, dziwnego boi się ludzika. Już szybko przykrył nos ogonem, może to gryzie to zielone. A czym się żywi śmieszny stworek? Czy zjedzą z nami pod wieczorek? Kompot dostały, tak dostały, wiatry wypiły, odleciały.
Do nas śmieje. W złotym słońcu złoty blask. Jutro szkoła nas powita, no i nasze 7 lat.
Pożegnamy.
Pożegnamy przedszkole, pokłonimy się szkole, nową drogą pójdziemy odważnie. Rozkołyszą się drzewa, kos radośnie zaśpiewa, bo nie Staszek już idzie, lecz uczeń.
Ukłońcie. Łukasz.
Kiedy nie.
Podnieś się najpierw. Ja kocham.
Ja kocham swe przedszkole, ale uczyć się wolę. Ty wiesz o tym, miły bracie, że szkoła czeka nas.
Starszak przecież każdy przyzna, prawie jest to już mężczyzna. 7 lat to już nie żarty, świat przed sobą ma otwarty.
Ukłoń się. Dziś w przedszkolu.
Dzieci wiedzą, co to Wisła, co to Bałtyk, że na Śląsku mamy węgiel, a znów góry to są Tatry. Taki polski elementarz, raz zobaczysz i pamiętasz. Nasze polskie ABC, każde dziecko o nim wie. Wchodzi w głowę, wchodzi w serce, jak literka po literce, coraz lepiej czyta się. Nasze polskie ABC, kiedy będę taki duży, jak na przykład są rodzice, poznam kina i podróży, poznam kraju okolice. Jak zakładka, widzę książka, no a Polska jest jak książka. Nasze polskie ABC, każde dziecko o nim wie. Wchodzi w głowę, wchodzi w serce, jak literka po literce, coraz lepiej czyta się. Nasze polskie ABC.
Jeszcze
Już dziękujemy
Panią serdecznie najgoręcej. Przed nami wyprawa daleka, odpływam do szkolnych ławek.
Dobrze.
Dobrze, że szkoła nas czeka, ale nam szkoda zabawek.
Do książek ciekawych się spieszę.
Odjeżdżamy
Odjeżdżamy do stacji Nauka.
Ja sam napiszę depeszę i znowu do was zastukam.
I ja tu zajdę czasami, poczytam młodszym kolegom.
Do zobaczenia.
Czekamy, życzymy najlepszego. Łukasz lubi z klocków pałace budować, Ania lubi wiersze, a Ola malować. Każdy z nas ma swoje radości i smutki, choć malutki. A ja kocham przedszkole, życie pełne radości, wszystko to, co wokoło nas otacza. Lalki, misie, książeczki, kółka, krążki, piłeczki i kolegów, a panie najgoręcej.
I proszę śpiewać.
Deszczowych kroplach
Daj mu uśmiech, gdy go spotkasz. Kujawiak, kujawiaczek, la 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 la. Kujawiak, kujawiaczek, la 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 la. Jesienny kujawiaczek z rudych liści ma kubraczek. Czasem pisze, czasem dzwoni, bukiet wrzosu trzyma w dłoni. Kujawiak, kujawiaczek, la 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 la. Kujawiak, kujawiaczek, la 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 la. Jesienny kujawiaczek czasem w deszczu cicho płacze. Nieraz śmieje się do słońca i orzechy z drzewa strąca. Kujawiak, kujawiaczek, la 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 la. Kujawiak, kujawiaczek, la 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 la.
Kółeczko robić. Tak.
Jesteśmy małe orzeszki lasowe, brązowe czapeczki, cukiereczki nowe. Tupu, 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 zatańczmy wesoło, luli, luli, lećmy i obróćmy w koło. Tupu, tupu, zatańczmy wesoło, luli, luli, lećmy i obróćmy w koło. Lubiłyśmy w lesie gałązkę grzybową, słonko nam spaliło, buzię na brązowo. Tupu, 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 zatańczmy wesoło, luli, luli, lećmy i obróćmy w koło. Tupu, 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 zatańczmy wesoło, luli, luli, lećmy i obróćmy w koło. Za brakiem raz i dwa i raz i dwa, a przedszkolak z przedszkolakiem raz i dwa i raz i dwa. Raz podskoczy, raz raz
Proszę, ustawimy się z powrotem.
Cholera! I słońce, i woda, i wakacyjny czas. Pojedzie z nami piłka, siatkówka i skakanka. Będziemy się bawili od samego ranka. Niech żyją wakacje. Siadamy.
I za całoroczną waszą pracę dostaniecie od nas niespodzianki. Proszę, Agnieszka Barszcz. Czyli nie do mnie. Proszę. Samej szóstej w szkole. Proszę.
Proszę bardzo.
Justynka Brzeska.
Agnieszko, jeszcze nie koniec.
Nie ma.
Nie ma.
Sylwia Dębów. Proszę. Tak. Marzenka Kamika.
Paweł.
Piotr Śmieć. Proszę. Rafał Kobyla. Chodź, Rafał. Też Rafał. Proszę. Kobyla. Małgosia Komorowska. Chodź, Małgosia. Proszę. Jeszcze. Patryk Król. Jest Patryk? Dzisiaj? Tak. Też tak. Ola Miniek. Agnieszka Szewczyk. Też tu. Żanetka, proszę. Tak, Mateusz. Mateusz Leszczyk. Tu gratulacje. Proszę. Tu jeszcze. Mauria. Mauria.
Możesz pooglądać książkę. Patrycja.
Dziękujemy.
My wtedy podziękujemy, nie?
Ale mi za Pawełka.
Paweł nie chce herbaty.
Dobra, nie chcę. Ty masz?
Ale
nie, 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 nie ruszaj.
Ty, wpadnij stamtąd jeszcze. Mi pierwsze zdjęcia nie wyszły. Się kapnęłam dopiero, jak już szóste zdjęcie było, że mi to nie trzyma tego przebijania tak choćby, nie? Się próbowało zdjęcia i mówię, czemu u innych są słychać, a u mnie nie? Mówię, chyba tak ma być. A potem patrzę tu na te zdjęcia, to stało w miejscu.
Chodź, się jeszcze trochę pobawić tutaj. Co?
Syneczku, musimy iść do domu.
Tomek.
Chodź.